Usiądźcie, moje pociechy, wygodnie. Idę w rozważania wczorajszego dnia. Kazanie, które przygotowałem, nawet nie rozpocząłem. Rano dziś zacząłem, Bóg zapłać. Skończyłem 3 zdania. Przeczytam je, abyśmy wiedzieli, o co Panu Bogu chodzi. Zapisz moje słowa dla ciebie i twojego narodu. Wysłuchałem cię, kiedy mnie błagałeś. To były nasze 3 wielkie wysiłki huzarskie po 9 dni postu. Pani Agnieszka miała 3, myśmy mieli 2 tury. Przeciwnik planował dla ojczyzny zagładę. Pan Bóg mówi, dla twojej prośby będę litościwy. Czyli pamiętajcie, w ostatnim ataku huzarii, moi drodzy, pościło 2300 ludzi. Co się zapisali, a dokładam, że jeszcze byli inni. Dlatego Pan mówi, dla twojej prośby będę litościwy i nie spełni się wola tych, którzy zaplanowali twoją zagładę. Tu chodzi o Polskę. Pragnę jednak dokonać więcej i ocalić więcej. Czyli z tego wynika, że Bóg ma wspaniały plan, bo dowiadujemy się z naszego orędzia już wcześniej, że Bóg chce uratować cały świat. Za chwilę będzie orędzie z Grunwaldu. Pan Bóg ten nasz zryw sprzed 15 laty określa, że to nawet nie wystarcza do ogrzania Polski. A jak chce świat uratować? Skoro Pan ma większe plany, to chce więcej pokuty. A w tej branży, w naszej przestrzeni nie jestem w stanie już więcej od ludzi wycisnąć. To jest tylko kwestia łaski Pana Boga. Panu podpowiadam, przecież masz najlepszą broń. Łaska. Twoje działanie, które skoro spiorunowało takiego zatwardzielca, jakim był święty Paweł pod Damaszkiem, to takich wszystkich poszczególnych kundli, to przecież Bóg to powinien wystrzelać łaską, to się wszystko nawraca. Bóg mówi, pragnę dokonać jeszcze więcej i ocalić więcej. Ja Pana Boga rozumiem. Człowiek jest jego arcydziełem, Bóg by chciał te 9 miliardów ocalić. Wszystkich. Posłuchaj mnie, mój ludu, uczyń pokutę towarzyszką twojego życia.
Że chce dokonać wiele, to mieliśmy na Ducha Świętego. Przyjdź po przebaczenie. Mam łaskę przebaczenia. Matka Boża powie wcześniej, czy chcesz, abym dokonała wielkiego cudu nad ziemią polską, aby nastąpiło w Polsce odrodzenie religijne. Na górze Synaj Bóg powiedział, łaska przebaczenia to nawrócenie. Nie rezygnuj z umartwienia i postów. Trzymamy się ściśle, co mówi Bóg. Jak jest dzisiaj post, to pościmy do 12. Wczoraj wezwałem was, dokładamy, moi drodzy, poniedziałek do naszych postów. Choć Pan Bóg nie prosi, ale skoro mówi, że chce dokonać więcej i ocalić więcej, to dzieci, co nam innego pozostało? Wybiegam naprzód i proszę Boga o łaskę pokuty dla tak wielu. Stąd przed nabożeństwem wyjaśniałem wam zjawisko, że czuję demona na plecach wszędzie. Jest wszystko tak perfekcyjnie układane. Wykorzystuje każde niechlujstwo, każdy nieład, każde niezamknięcie, każde niewykonanie polecenia, byle gdzie zostawienie motyczki, młotków, gwoździ, pojadę, bo ja muszę dojechać wszędzie, bo chcę szybko obsłużyć wszystkie punkty, które tworzą u nas dzieła. I oczywiście ofiarą tego kto będzie? Byście dzisiaj widzieli te otwierające drzwi i urywane moje lusterko od auta. Tajfun próbuje ratować, próbuje pomóc. To ja wiem, że to jest jego subtelna robota. Ale wykorzystuje niesolidność ludzką wobec mnie. A tym bardziej, że wołam o pokutę. Szatan najbardziej nienawidzi pokuty. Nienawidzi postu. Nienawidzi leżenia na podłodze, to co każe Pan Bóg. Nienawidzi różańca na kolanach. Bóg zachęca różańca krzyżem. Dzieci, jak myślicie, czy szatan mi daruje to, co głoszę i to, co robię? Kiedy publicznie pokazuje, że w miniony wtorek nasz rząd przygotował pucz. Już wiem, gdzie był artykuł. Artykuł był w Polityce w środę rano. Ale zniknął. Nie ma go nigdzie na Google'ach. Już go nie ma.
Rozumiecie? Już go nie ma. Żebyście mieli świadomość, jak oni perfekcyjnie wszystko czuwają. Pan Lewandowski Robert, piłkarz, któremu kibicuję, ma program w TV. To było, i tam ma rozmowę z dziennikarzem i nagle zapomniał o tym, co wiedział, a czego nie wolno mówić. Mówi do redaktora, daj mi 1000 złotych, ja ci dam aplikację i, moi drodzy, pokażę ci, jak się zarabia pieniądze, nie pracując. Za 10 minut przerwano już transmisję. Jest interwencja Banku Narodowego i audycja jest przerwana. Reporter, który prowadzi tę audycję, umieszcza jednak na Google'ach wiadomość, że posłuchał pana Roberta, ten mu dał numery aplikacji, zainwestował. Pierwszego dnia sztuczna inteligencja, bo prowadzi te machlojki w świecie, żeby ogrywać ludzi, z 1000 mu zostało 200 zł. Ale drugiego jest zwrot. Po 2 tygodniach miał już 18 tysięcy na swojej aplikacji. Wyciągnął 15 i kupił żonie prezent. A zostawił 3 dalej, żeby mu sztuczna aplikacja grała. Co to znaczy? Pomyślcie, ilu ludziom ukradziono te pieniądze. Czy państwo rozumiecie tą całą bitwę? Jak oni wszystko perfekcyjnie pilnują? A ja was wzywam, żebyście uczynili pokutę towarzyszką swojego życia. Pan Bóg stawia nam konkretny wymóg. Umartwienia i posty niech na stałe wypełnią twoje życie. Nie spotkałem się poza przypadkami 9-dniowych postów, gdzieśmy nagle tracili walkę, żeby przy poście tygodniowym, trzydniowym ktoś miał problem z wagą, że mu schodzi na dół. Raczej są tendencje tycia, no bo w pozostałe dni jemy nadwyżkę. Albo tak jak ja jem o 12, mnie rozrywa, ja mam nerwy, no i co, idę, najem się i to, co stracił w łóżku rano, mam kilo więcej, nie? No bo organizm biedny co? Muli, jest zmordowany, bo organizm minimum 4 godziny trawi, ja cały mokry, bo pojadł masę, no i tak to dzieci, no. Zadaję tylko pytanie, bo tu mam, cieszę się, pozdrawiam dużo młodzieży w tej chwili, że dzieci, nie bójcie się, że przez post przytyjecie, schudniecie. 9-dniowy tak, razy 2 lub razy 3 kolejki, to efekt jest i do 10 kg.
3 dni postu, mówi Pan, o które proszę, nie są wielką zapłatą. No dzieci Boże, chyba się żartuje z nami. 3 dni postu i Bóg mówi, nie są wielką zapłatą. Czyli dla Pana Boga, ja go rozumiem, poszczenie, no to jest pikuś. Ale dla nas to dzieci czasami jest to szaleństwo. Wytrwać. I Bóg mówi tak. 3 dni postu, o które proszę, nie są wielką zapłatą. Za 3 cuda, jakich pragnę dokonać i 3 nieszczęścia, jakim pragnę zapobiec. Chodzi o cuda na ziemi polskiej i 3 nieszczęścia, które mają przyjść. To jedno wiosenne było załatwione, ale ono nie jest wliczane do Czech. To dopiero te ataki na nas pójdą. Pierwszy cud, mówię oficjalnie, to jest wybory prezydenta prawicowego w Polsce. To jest cud. To się cały świat sprzęgnął, żeby był tu liberał i poszedł, gender poszedł do przodu, dewastacja, rozprawa z Kościołem, bo nakreślili uczciwie punkty, jak będą walczyć. I dopełnienie tego cudu jest miniony wtorek, Sąd Najwyższy, post pani Agnieszki, płacze, łzy, walka, dzielne trwanie do końca. Dzieci, nie udało się, nie obalili Sądu Najwyższego, a od paru miesięcy mówią, że ta instytucja jest niepewna. To w takim razie, gdzie mamy szukać w Polsce praworządności? Powymyślali wcześniej, przecież to oni byli tymi, większość założycieli Platformy Obywatelskiej, przecież to oni wymyślili ten system, narzucono im tą zabawkę. A dziś mówią, że jest to nierzetelna instytucja i łamią wszystkie prawa. No to jak odpadną od rządu, to wiecie, jakie będą sądy nad nimi? Bo to nam zagwarantowali w konstytucji, w ustawach, przy okrągłym stole, po kolei wszystko. I dzieci, nie doszło do puczu. Ponoć już Karol Nawrocki jest wpisany do dziennika ustaw. Że już to jest nieodwołana decyzja, ale rządzący mogą dzieci cuda wymyśleć. Żeby Hindenburg, staruszek, prezydent niemiecki, zwycięzca, tak zwany zwycięzca spod Tannenbergu, co Niemcy mówią młodzieży, że to był gruwa rewanż, on tam cały czas pił, był, znaczy powiedzmy spał, był malkontentem, nie miał żadnego udziału dzieci w bitwie praktycznie, no ale historia niemiecka go wniosła na bohatera. Ten Hindenburg dostał 9 miliardów marek łapówki i zatwierdził Hitlera. Przyszły ogromne pieniądze z Ameryki. Dzieci, da się zgodnie z prawem?
Ale tak i tak historykom nie wierzą o takich machlojach technicznych. Dostał 9 miliardów marek łapówki, żeby zatwierdzić Hitlera. No to ta łapówka zrobiła Niemcom Grunwald i całej Europie. Więc Pan Bóg chce dokonać trzech cudów. Pierwszy uznaje wybory prezydenta i wtorkowy pucz, że on nie doszedł do skutku, zamach stanu, bo rządzący już od paru miesięcy cały czas mówią o stanie wyjątkowym, że rząd zamyśla stan wyjątkowy, stan wyjątkowy, stan wyjątkowy. Co się im wyjątkowego w głowie działo? I uchronić nas od trzech nieszczęść. Rano udowadniałem, że oni nie ustąpią. Nie wyszła im wiosna, nie wyszło teraz lato, więc Pan Bóg prowadzi 2-0. Kiedy zaatakują? Na jesieni. Bo raz odbranej władzy nie oddamy nikomu. Trzeba znać systemy dzieci władzy. Grzechy twojego narodu nie zmalały. One cały czas rosną. Ale Bóg ma całkiem inną koncepcję. Nawrócić się musi. Nawrócenie musi się dokonać przez narodową pokutę, do której was zachęcam. Dzieci, jak będzie pokuta, naród się nawróci. Lecę po tekst, bo tu nie widzę. Pewnie sobie książę jest, mam. To, co mnie dzisiaj cylnęło, kiedy ja zapalał świeczkę, a to chyba pan Kubuś czytał, dzieci nieprawdopodobne. Dzieci, jak prosto jest opanować Polskę. No, lepszej metody nie ma. Dzisiaj Pan Bóg tak mówił. Kiedy zostanę wybrany królem, to mówił już przed 8 laty, uczynię moje królestwo wszędzie. Wtedy wypełni się moja wola. Duch mój zwycięży świat. Będę panował od krańca do krańca, we wszystkim, we wszystkim i we wszystkich. A moje królestwo osiągnie swoją pełnię. Dziś wam mogę zdradzać kolejne kulisy wielkiej polityki. Masoneria zatwierdziła akt. Jeśli któryś z prezydentów by zrobił intronizację, ma wyrok śmierci.
Dzieci, no to ja mam już bitwę decydującą, to musicie wiedzieć. Prezydent Ekwadoru byliśmy. Pani Agnieszka pamięta, kiedy wam pokazałem tablicę, bo idę nagle przed kościołem wielkim pomnikiem wdzięczności za wiarę serca Jezusowego, taki ogromna bazylika w Ekwadorze. Na placu w głównym rynku jest tablica. Ja mówię, dzieci, przecież ja tą historię znam z historii. Przecież jego zamordowały Szwaby, Niemcy. Masonia niemiecka dokonał aktu poświęcenia sercu Pana Jezusa. Wysłali statkiem mordercę, zaźgał go nożem po mszy świętej. Na oczach wszystkich ludzi. Była zaskoczona pilotka, że ja takie szczegóły znam z Ekwadoru. Ja tego faceta znam, ja go znam z historii. To zrobili masoni niemieccy, iluminaci. 862 rok. Jeśli nasi pasterze dwom panom służą, czyli na zewnątrz Bogu, a wewnątrz masonerii, to jakie ustawy mówią o intronizacji? Sługa tak. Zakaz używania słowa intronizacji. Żaden król. No bo ci są to wytyczne ogólnomasońskie w tej bitwie. Dzieci, nie wychodzi intronizacja, bo blokują wszędzie. No ale pokutować ci nie zabronią, panie Rafale, że w piątek nie możesz chleba jeść. Tu znam historię dzieci, są tu przede mną. Dzieciątka, kochane dzieci, poszczą. No to rodzice byli wzywani do kuratora, psychologa do szkoły, że głodzą dzieci. Te moje maluchy poszczą. Od razu świat reaguje, te nieprawdopodobnie zatroskani. Ale z jednego się cieszę, zarżną się sami. Dam wam przykład. Dziś usłyszałem fenomen. Coraz gorzej dzieci mówią. Coraz trudniej jest wydostać się głosowi z ust. Wiecie czemu? Bo dajecie jeść dzieciom wszystkie miękkie jedzenia, papkę gotowe. Niewyrobione są mięśnie dzieci żuchwy tutaj. W związku z tym, a one mają wpływ na głos i na dźwięk. Przestaniecie mówić.
Ja to dziś usłyszał o tym fenomenie. Jeden z naszych rodaków otrzymał drugą nagrodę w Londynie, bo wymyślił, jak dzieci zmusić do ćwiczenia, żeby było... Rozumiecie, te wszystkie mięśnie szły. Wymyślił takie urządzonko, no bo dzieci grają w gry. Porobił taki tu układ, że aplikacje dotykają językiem. Mama wkłada dziecko i pozwala mu grać na komputerze, ale to kolejne diabelstwo. No ale zaczyna ćwiczyć, bo ruszcie, poćwiczcie językami. Wszystkie się mięśnie. Dzieci, więc tak cywilizacja przestanie mówić. To jest dla mnie pocieszające. Dziuby się im zamkną. Bo jemy wszystko, bo nie gryziemy twardego chleba, nikt nie zje twardego mięsa, więc w związku z tym nie ma pracy istotnych elementów, które są składnią mowy. Czy nastąpi samozniszczenie? Bardzo w prosty sposób. Dlatego wzywam was do pokuty narodowej. Obudźcie się, bo jeśli nas będzie więcej, Bóg dokona trzy cuda nad Polską i powstrzyma Polskę od trzech nieszczęść. A ma jeszcze inne plany. Możemy pomóc Słowakom, może Włochom, może Niemcom albo Rosjanom. Będzie nam bardzo głupio przy rezimie naszego życia, że dzieci, żyliśmy w tym czasie. Bóg nas prosił, a brzuchy nasze były bogami naszymi. Amen.